Wszechmogący i miłosierny Boże, odpuść nam nasze winy i wyzwól nas z więzów grzechu, w które popadliśmy wskutek naszej słabości. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, naszego Pana, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Kochani, bardzo serdecznie Was witam. Szczęść Boże, cześć w ostatni piątek Wielkiego Postu. Dlaczego tak mówię? Ponieważ przyszły piątek to już jest Wielki Piątek, który należy do Świętego Triduum Paschalnego i to jest zupełnie bardzo krótki, bardzo intensywny, ale osobny taki okres liturgiczny, czas 3 dni, trwający od Wielkiego Czwartku wieczora, od Wieczerzy Pańskiej do drugich nieszporów Niedzieli Zmartwychwstania. 3 doby Paschy. Dlatego w ten ostatni piątek Wielkiego Postu już to napięcie wzrasta, napięcie nienawiści, eskalacja jakiegoś zła, eskalacja gniewu, które gdzieś bardzo jest widoczna i bardzo odczuwalna w liturgii słowa. Tej liturgii, która nas prowadzi przez ten Wielki Post. Kochani, już jutro ostatni dzień takiego przygotowania się do Jerozolimy, ponieważ Niedziela Palmowa, która rozpoczyna Wielki Tydzień i od której też każdy dzień będzie miał ten przydomek wielki, jak o tym też będziemy sobie mówić, będzie przeżywany już w Jerozolimie, więc już jesteśmy na takim przedmetku, nie? Prawie już ten cel jest widoczny. I myślę, że potrzeba nam takiego jeszcze większego zwarcia, większego jakiegoś takiego zaangażowania, żeby dotrzeć z tym sercem gotowym, przygotowanym na spotkanie w Jerozolimie, na spotkanie z Jezusem, żebyśmy mogli Go przywitać na początku w tym triumfalnym wjeździe. Bardzo, bardzo tego potrzebujemy na początku tych dni, ale to oczywiście będziemy o tym sobie jeszcze mówić, kiedy spotkamy się ze Słowem Bożym w Niedzielę Palmową, Niedzielę Męki Pańskiej, w pierwszy dzień tego Wielkiego Tygodnia. A dzisiaj ostatni piątek, w ogóle piątek jako zawsze dla nas chrześcijan odnosi nas do męki Pana Jezusa, do Jego śmierci, do Jego krzyża, a tym bardziej piątki Wielkiego Piątku, Wielkiego Postu, przepraszam. No właśnie, ale pozwólcie, nim pójdziemy do tej eskalacji gniewu, która jest jakby ukierunkowana w stronę Jezusa, to najpierw przygotowuje nas do tego słowo z księgi proroka Jeremiasza, kiedy Jeremiasz tego doświadcza, ten, który staje się też jakimś też pewnym typem, pewną zapowiedzią Jezusa, kiedy mówi, słyszę dookoła oszczerstwa na mnie.
Jakieś kłamstwa i jakieś takie szykanowanie mnie, głosy, żeby ktoś doniósł, żeby ktoś mnie zgniótł tymi kłamstwami. Nawet jest takie, że mówi, ktoś wypatruje mojego upadku i mówi, może się da zwieść, tak że go zwyciężymy, może upadnie. To jest taki jeden z owoców grzechu i zazdrości, która rodzi się w naszym sercu, zawiści, która rodzi się w naszym sercu, kiedy wyrzucamy Pana Boga z naszego życia, kiedy zaczynamy słuchać szatana, zaczynamy słuchać złego, czyli kiedy wybieramy grzech, że pojawia w naszym sercu się właśnie ta taka intencja, żeby patrzeć na kogoś, szczególnie z taką zazdrością, a nuż coś mu się nie uda, a nuż się mu noga podłoży gdzieś tam, gdzieś się przewróci i zobaczymy, będziemy się śmiać. Taki by miał być wielki, taki miał być wspaniałomyślny, a popatrzcie, no on upada. I to będzie jako argument, że jeden upadek w życiu, jakiś jeden błąd, jakieś jedno niedopatrzenie nagle przeważa całe dobro, które się dokonywało w jego życiu, w jego codzienności. Jedna rzecz. Jakie to nieraz jest bliskie w naszym życiu i w naszej codzienności, że ci, którzy na nas czyhają, ci, którzy są tak zwanymi wrogami, ci, którzy ciągle upatrują mojego upadku, ci, którzy mi zazdroszczą tego, że coś dobrze robię. A tego jest mnóstwo, kochani, i w Kościele też, nie? Jak my zazdrościmy, nie? Jak się komuś coś dobrze dzieje, jak ktoś jest aktywny w kaznodziejstwie, w misjonarce tak zwanej, w ewangelizacji w internecie, gdzieś ma jakieś grupy, to kochani, ileż razy jak ja takich spotykam ludzi, to dopiero też wy, że na pewno coś tam jest podejrzanego. Na pewno ten człowiek gdzieś jest coś umoczony. To jest jakieś tam imperatywy i różne przydomki, różnych narodowości, już nie mówiąc, jakich mu przypisujemy. Na pewno coś jest podejrzanego. Nie? Zazdrościmy, nie? To prędzej czy później wyjdzie, nie? Czyli donieśmy, a nuż da się zwieść, a nuż upadnie, nie? Więc nie cieszymy się, że właśnie to jest w moim kościele, że jestem w tym kościele, że ktoś chwali kogoś. Tylko ja jestem zazdrosny, że to nie mnie pochwalił. Nawet takie mam doświadczenie, którym wczoraj się dzieliłem, że jak byłem ostatnio na rekolekcjach, no to proboszcz cały czas chwalił pewnego współbrata, który był przede mną na rekolekcjach, bodajże 2 lata temu. I codziennie to powtarzam. Nie? I mówił do mnie, no tutaj dobrze, dobre rekolekcje, ale tak jak mówił ten dany współbrat twój, no to były najlepsze rekolekcje na świecie. No i mógłbym być wkurzony, mógłbym się wpieniać na to. Nie? To jak? Nie? Z zazdrości, ale z drugiej strony, no to czemu mi to mówi? No w tym momencie, kiedy ja głoszę, a z drugiej strony taka zrodziła się myśl, myślę to z łaski Pana Boga, bo to nie jest bez moich zasług, Że chwalić Pana Boga za tego współbrata, że jak się cieszę, że jestem w takim zgromadzeniu, gdzie chwaleni są moi współbracia. Że nie dopatruję jego upadku, nie zazdroszczę mu, żeby mu dogwalić, żeby go gdzieś tam zwalić z urzędu, żeby po prostu, że to jego chwalą, a jestem gdzieś w cieniu. Tylko cieszę się i dziękuję Panu Bogu za to dobro, które dokonuje się dzięki Niemu w zgromadzeniu, w którym jestem, w rodzinie, w której jestem, w kościele, w którym jestem. I takich jest wiele rzeczy, wiele dziedzin i płaszczyzn w kościele i społeczeństwie, i w tej twojej rodzinie, i w twoim domu, gdzie właśnie trzeba się temu cieszyć, że nawet kiedy ktoś nie chwali, niech pochwali ciebie, choć dajesz całe swoje serce, a kogoś innego, Bogu niech będą dzięki, że ktoś to zauważa, że ktoś jakiekolwiek dobro zauważa i zauważa tego człowieka, nie? Może ten człowiek tego potrzebuje. A ty, jeżeli dajesz całe swoje serce w to, co robisz, i nikt tego nie zauważa, to Jeremiasz to dalej mówi. On jakby w całej takim monologu trochę doznaje takiej ewolucji. Kiedy mówi, moi prześladowcy ustaną i nie zwyciężą. Mogą sobie warczeć, mogą syczeć, mogą kąsać jadem, mogą tam wymyślać przeróżne rzeczy. Ale ja wiem, że jest mój Pan zastępów, że On jest przy mnie jako potężny mocarz. On jest przy mnie jako potężny mocarz. I On mnie ochroni. Jako potężny mocarz, ale też jako bardzo ktoś bliski, kto zna moje, twoje serce. I przede wszystkim On to ocenia. Pan Bóg wie. Pan Bóg zna twoje intencje. Nawet czasem bardziej niż ty swoje znasz. Pan Bóg wie, co jest w moim sercu. To słowo jest takie pełne nadziei, kochani, że Pan Bóg jest do tego wszystkiego zawsze większy. Zawsze większy. To nie jest tylko jakieś takie hasełko. Tylko to rzeczywiście jest prawda, której chcemy doświadczać. Że Pan Bóg jest zawsze większy. Większy od naszego grzechu, większy od zła, większy od tego, większy nawet od ataków, które się przewalają nade mną i które czasem mnie powalają na nogi, na kolana, mnie przewracają. Czasem uniżają, poniżają, których się boję, przed którymi uciekam. Pan Bóg zawsze jest większy. O tym też dzisiaj widzimy w Ewangelii, kiedy ludzie już, no już jest ten moment taki bardzo, bardzo mocny, nie? Kiedy ludzie biorą kamienie w ręce, żeby Jezusa ukamienować. To nie są już tylko dysputy, to nie są już argumenty, to nie tylko jest szukanie siły argumentu, ale szukanie argumentu siły. Nie? Czyli tego kamienia, tej przemocy, tej eskalacji, jak powiedziałem na początku. Ludzie podnoszą rękę na Jezusa, ręce podnoszą w odpowiedzi na głoszenie prawdy, na głoszenie miłości, na to, że są kochani, że Pan Bóg ich szuka, że są ważni dla Pana Boga.
że Pan Bóg chce ich mieć u siebie, że Pan Bóg chce dla nich życia wiecznego, niepotępienia. Ludzie reagują na tą dobrą nowinę, na tą nowinę miłości, Ewangelię miłości, nienawiścią, złością, potężnym, nieopanowanym gniewem. Już człowiek do tego się właśnie już aż do tego dochodzi. Nie? Kiedy Jezus tam jeszcze ostatnie słowa mówi, że dlaczego to robicie, on też się tu zaczyna też w pewnym sensie że mówić dlaczego, nie? Czy coś złego powiedziałem? To też Jezus nie jest takim, że po prostu nic się nie odzywa. Jezus, jak przecież mamy, wiemy, jak jest na sądzie u Kajfasza chyba, kiedy zostaje uderzony przez żołnierza, to pyta się, dlaczego mnie uderzyłeś, nie? Dlaczego to robicie? On to robi z miłością, nie? To oczywiście się nie szarpie, nie bije, nie broni się na siłę, ale pyta się, nie? To jest nasze prawo. Dlaczego tak robisz, nie? Co jest intencją twojego serca, że tak pałasz i wręcz zioniesz tym złem, gniewem wobec mnie? I oni mówią, zbluźniłeś, bo nie dość, że nazywasz Boga swoim ojcem, to siebie nazywasz też Bogiem. I Jezus mówi, przecież to Pismo Święte, które czytacie, ono mówi, jesteście bogami. Jesteście bogami. To jest takie bardzo bliskie też teologii prawosławnej Kościoła Wschodniego, który mówi o pewnym przebóstwieniu, że drogą doskonałości chrześcijańskiej jest przebóstwienie, że to, co się dokona, też tutaj za życia ma się dokonywać powoli, mamy tym udział mieć, ale dokona się w pełni po śmierci, to jest przebóstwienie, czyli udział w tym boskim życiu. Jezus czyta Pismo i mówi, to wszystko jest w Piśmie. Jezus też poprzez to wierność Pismu pokazuje, że to wszystko, co się w jego życiu dokonuje i to, co głosi, jest związane z Pismem. On jest tak bardzo związany, scalony wręcz, nie? Przeniknięty, przesiąknięty, nie? Czasem jak pada deszcz, idziemy bez kurtki, wszystko jest przesiąknięte, nie? Mówimy do całe ciało, nie tylko ubranie, wszystko jest do suchej nitki, wszystko jest przesiąknięte, nie? Jezus jest tak przesiąknięty Słowem Bożym, nie? I wierny temu Słowu Bożemu. Mówi, że nie wierzycie mojemu Słowu, to wierzcie przynajmniej moim dziełom. Nie? Ale oni nie ustają. Jest coś, bardzo mocne słowo. Jezus uchodzi z ich rąk. Przechodzi ponad tym wszystkim. Nie mają mocy. To kilka razy też to ewangeliści nam synoptyczni też napiszą, kiedy Jezusa chcieli zrzucić w przepaść. Jezus przechodzi obok nich. Bo człowiek nie ma władzy nad Bogiem. Szatan też nie ma władzy nad Bogiem. Nawet w największej eskalacji. Jeżeli szatan myślał, że ma władzę, w momencie też Golgoty i ukrzyżowania, to to nie była władza szatana, tylko to była uległość Pana Boga, kiedy Bóg, uniżając się, wydał się w nasze ręce. Pozwolił nam to zrobić. Pozwolił, żeby pokazać nam miłość do każdego z nas. Ale ja nie mam władzy nad Bogiem. Nie?
Jezus po tym wszystkim idzie nad Jordan. Idzie nad Jordan, żeby też tam przygotować się do wydarzenia Paschy. Jezus na chwilę pozwala sobie zrobić kilka kroków wstecz, ale wraca do tego miejsca, gdzie rozpoczął swoją ewangelizację, swoją misję, gdzie przyjął chrzest z rąk Janowych, gdzie usłyszał głos od Ojca: ty jesteś mój syn umiłowany, w tobie mam upodobanie. Jak to super, to tak jakby przekłada Marcin Jakimowicz, felietonista, teolog, mógłbym tak też tak powiedzieć, myślę, że to nie jest nadwyrężenie, z Katowic. W ogóle świetny wywiad poprowadził, mogę wam pokazać, tak przy okazji, takim małym, takim wtrętem z ojcem Tomkiem Nowakiem, w ciemno za światłem, czyli jak nie stracić wiary. Polecam w ogóle. Wywiad sztos. Ja czytam i po prostu jak miód i po prostu tyle rzeczy mi się otwiera i tyle rzeczy też jakoś, no dużo rzeczy takiego światła, no to jest, no też co się w moim życiu teraz dzieje. I <laughs> z jakiejś też wielkości, na też takie proste sprawy, to takie światło bardzo mocne dzięki tym ludziom otrzymałem. No ale co on właśnie powiedział, że to są słowa, że Pan Bóg mówi, że Ojciec mówi do Jezusa, Ciebie kocham, taki mi się podobasz, bo o to mi chodziło. Ale wraca nad Jordan, do tego momentu, skąd rozpoczął. Nim rozpoczniemy Wielki Tydzień, trzeba nam wrócić nad Jordan. Kiedy też przeżywasz jakieś trudności, jakieś wyzwanie, kiedy przychodzisz jakąś trudną decyzję, ważną decyzję w twoim życiu, wracaj nad Jordan. Czyli do tego miejsca, gdzie doświadczasz miłości, doświadczyłeś miłości. To może była twoja pierwsza spowiedź, jakieś Słowo Boże, fragment z Pisma Świętego, który dla ciebie jest bliski, który cię jakoś tak przejął i dotknął. Wracaj do tego, wracajmy do tego. Niech nas te fragmenty dotykają, niech nas przenikają, niech nas uzdrawiają. Wracaj do tego, nie bój się tego. Naprawdę potrzebujemy. To może będzie adoracja Najświętszego Sakramentu, to właśnie może będzie różaniec, koronka, może pójść do jakiegoś sanktuarium, ale znajdź sobie w życiu taki Jordan. Potrzebujemy takich Jordanów, doświadczeń jordanowych wręcz bym, nie jordanowych, jordanowych. Czyli tam, gdzie wszystko się zaczęło, to co Bóg mówi chyba do kościoła w Laodycei, w Apokalipsie to mamy napisane, nie? Wróć do swojej pierwotnej miłości. Nie? Wróć do swojej pierwotnej miłości. Tą pierwotną miłością jest Jordan, nie? Jest doświadczenie miłości, nie? Doświadczenie miłości Pana Boga, kochania i posłania. Bo to było te słowa i to doświadczenie, że jestem dla kogoś ważny, posłało Jezusa na pustynię. Nie? Przed pustynią poszedł, doświadczył Jordanu. To bardzo było dla niego potrzebne. I potem na ewangelizację. Wracaj nad Jordan. Znajdź sobie ten czas, dzisiaj, ten piątek. Może to będzie droga krzyżowa. Moment albo jakiejś adoracji krzyża. Jeżeli nie możesz pójść do kościoła, to adoracji krzyża w twoim domu. Może nie przed komputerem, żeby sobie wyświetlić obraz, ale może masz na ścianie krzyż. Obraz Jezusa umęczonego, ecce homo, tak jak ja mam tutaj, jak widzicie za mną. Pobądź za chwilę z Jezusem.
Potrzebujemy, żeby wejść dobrze w Wielki Tydzień, żeby owocnie wejść w ten Wielki Tydzień, potrzebujemy tego Jordanu. Jezus przeszedł pełen siły, choć przecież trwoga była w jego sercu, i pełen posłuszeństwa, wierności swemu Ojcu. Dzięki temu, nie obawiam się tego powiedzieć, dzięki temu, że wrócił na chwilę nad Jordan i tam nabrał siłę. I tych Jordanów będzie jak najwięcej w naszym życiu. I tym Jordanem będzie może nawet i codzienna modlitwa, codzienna, wierna modlitwa Panu Bogu. Trzymajcie się. Dziękuję Wam bardzo. Dzisiaj piątek, więc zapraszam Was na drogę krzyżową. Oczywiście, kochani, gdybyście chcieli, to będę też wdzięczny za też Wasze zdanie, jeżeli dotrwałeś do końca. To też pytam od kilku dni, na razie nie ma odpowiedzi. Czasem brak odpowiedzi jest odpowiedzią, ale jeszcze taka szansa, powiem szansa, no gdybyście, nie wiem, tak jeszcze też chciałbym, czekam też na taką informację zwrotną z Waszej strony, albo w komentarzu, albo w informacji prywatnej. Czy chcielibyście też takie komentarze w okresie wielkanocnym? Takie, albo nie wiem, krótsze, albo na przykład tylko niedzielne, żebyście też napisali, jak to dla Was też dla Was to jest, dla tej małej trzódki, ale tu jesteście też tutaj ze mną, którzy spotykamy się razem ze Słowem Bożym. Dla mnie to też byłaby taka ważna informacja. Co dalej? Mam pewne pomysły, ale też potrzebuję waszej informacji, bo to też ma być dla Was. I druga sprawa, potrzebujemy tam, już mamy no prawie już tam prawie, że 900, no chyba 850, więc bardzo, bardzo mało brakuje do tego 1000, żebyśmy mogli transmitować w poniedziałek te rekolekcje. Bardzo by mi tam zależało, żebyśmy tutaj na YouTubie, nie na Facebooku. Mam nadzieję, że Facebook mnie to nie zblokuje, przez to, że takie rzeczy mówię. Te rekolekcje i wiele innych takich rzeczy, żebyśmy mogli, żeby mógł robić też, żebyśmy mogli spotykać też na żywo. To potrzebuję tego tysiączka. Gdybyście mogli, jeszcze tego nie zrobiliście, albo komuś wysłać w informacji, żeby zasubskrybował ten kanał, to będę wam bardzo wdzięczny i żebyśmy to może zrobili dzisiaj, jutro, żebym był spokojniejszy już w niedzielę, żebym się tym nie denerwował, czy się uda do poniedziałku, czy się nie uda. Niech nam Pan Bóg na to wszystko błogosławi. Bóg Ojciec Wszechmogący. Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże. Cześć.